Witam, tym razem zaprezentuję Wam, jak przyspieszyć Samsung Monte odbiornik GPS, który mamy wmontowany seryjnie w telefon. Będzie nam potrzebny oczywiście telefon, kabelek, no i plik, który musimy zmodyfikować. Plik nazywa się, jak widać, lbs config. Standardowo podpinamy telefonik. Do filtrackera wchodzimy. Oczywiście łączymy się z telefonem. Wchodzimy do rejestru. Wyszukujemy plik o nazwie lbs config. Przerzucamy go na C dysk. Został przerzucony. Ja mniej więcej zademonstruję, o co tutaj chodzi właśnie w zmianie. Standardowo dane na temat połączenia. GPS pobiera dane z serwisów i standardowo tutaj mamy ustawiony zaraz, zaraz, GPS serwis. Tak jak widzimy, prawdopodobnie to jeszcze zerknę sobie. Tak, tutaj mamy serwer, z którego jest pobierany standardowo dane na temat satelit, które zmieniamy na serwer Google. Ja może tutaj znajdę jeszcze. O, jest, mamy. Zamiast tamtego po prostu wpisujemy to samo, tylko że sub Google i zmieniamy w dalszej części jeszcze port łączenia, który jak znajdę, to Wam pokażę w sumie. Zaraz poszukamy, czy tu będzie łatwiej. Tu mamy standardowy port, jak widać, a zmieniamy go na Na port 7276. Jak widać. Jeszcze zaznaczę może dla przykładu. I tak zmodyfikowany plik. Usuwamy standardowy. Wrzucamy nasz zmodyfikowany. Wchodzimy z powrotem na pamięć telefonu. Odświeżamy. I po prostu przerzucamy ten plik z powrotem, już zmodyfikowany. Odłączamy telefon. Teraz tylko reset telefonu. Takim sposobem zmiany właśnie na serwer Google daje nam to, że po prostu szybciej wyszukuje satelity. To jest po pierwsze. Po drugie, tych satelitów jest więcej. Każdy wie, może sobie sprawdzić najpierw standardowe ustawienia, spróbować wyszukać satelity, później spróbować tych ustawień właśnie z Google. Wchodzimy w ustawienia. Przedtem jeszcze, żeby odświeżyć właśnie dane na temat GPS-u i pobrać dane z serweru, musimy się połączyć z internetem. Może to być przez różne, czy normalne pakietowe, czy Wi-Fi. Nie ma problemu. Ja zrobię to przez Wi-Fi.
Wchodzimy w ustawienia, telefon, ustawienia GPS. Oczywiście GPS powinien być automatycznie włączony. Akceptujemy. Profil transakcji danych powinniśmy też wybrać. Jest ustawiony i pobieramy dane. Dane pobrano. Standardowo termin ważności to 167 godzin. No i okej. I możemy sprawdzić, spróbować, z jaką szybkością wyszuka nam satelity w domu, w mieszkaniu. Czy w ogóle nam wyszuka? Poczekamy chwilę. Jak widzimy, satelity w domu się już ładują. 4-5 satelitów, o 6. Bardzo dobry rezultat w ogóle w domu. 7, widzimy 8. Jak na pomieszczenie zamknięte jest to bardzo dobry wynik. Na dworze uzyskujemy nawet do 15, może nawet więcej satelit, co pomaga nam naprawdę w nawigowaniu i nie ma problemu z dokładną nawigacją. To byłoby tyle. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.